Wakacje dobiegają końca, a w ubiegły weekend mieszkańcy gminy Radgoszcz hucznie pożegnali lato.
Tę imprezę chcielibyśmy wpisać w imprezę cykliczną, dlatego że mamy piękny akwen tutaj wodny w powiecie dąbrowskim, długo oczekiwany, odbudowa, która trwała pewien okres czasu. Wiemy wszyscy, że akwen ten został zniszczony podczas powodzi w 2009 roku. Odbudowa trwała parę lat. Były potrzebne duże środki na to, żeby doprowadzić ten akwen z powrotem do użytku. Jest to miejsce, które wpisało się już dawno temu jako miejsce rekreacyjne.
Podczas festynu odbywały się konkursy dla najmłodszych i zabawy przygotowane specjalnie dla nich. Dla nieco starszych wystąpił zespół West Sailors i odbywała się zabawa taneczna z zespołem Case. Były także pokazy tańców standardowych i latynoamerykańskich. Nie brakło także uczty smaków. Podczas pożegnania lata odbyła się prezentacja produktów regionalnych połączona z degustacją Zasmakuj w Małopolsce.
Przede wszystkim jest to 11 produktów regionalnych. Są to produkty objęte specjalnym certyfikatem unijnym. Między innymi jest to oscypek, są to sery, bryndza podhalańska, redykołka, chlebek prądnicki. Bryndza podhalańska podawana jest właśnie na chlebie prądnickim, żeby można było zasmakować różnorodność tych smaków. Fasola, piękny jaś, śliweczka, suska sechlońska, obwarzanek krakowski posypany sezamem, makiem, solą. Co tu jeszcze można? O, karpik zatorski, bardzo dobry, z ośćmi, ale wędzony, ma niepowtarzalny smak. Co jeszcze? Obwarzanek już mówiłem. Jagnięcina podhalańska jeszcze. To są te produkty, które tutaj promujemy. Zasmakuj w Małopolsce. Myślę, że warto przyjść do nas, zasmakować, spróbować, ocenić samemu.
W tej chwili jest dobry czas dla rozwoju kół gospodyń wiejskich, ponieważ jest tyle projektów sfinansowanych przez Unię Europejską. Należymy do lokalnych grup działania. Radgoszcz, tego wiem, co należy do Mieleckiej lokalnej grupy działania. Ja jestem z gminy Mędrzechów. My należymy do Pereł Ponidzia, to jest z województwa świętokrzyskiego lokalna grupa działania i również koła gospodyń wiejskich tam się prężnie rozwijają. Były na Festiwalu Smaków w Krakowie. Są produkty regionalne, z naszej gminy są na przykład grądzkie blachorze, są zawijoki strojcowskie i również tutaj Radgoszcz swoje produkty, jak panowie widzą, prezentują.
Mamy pęcak z grochem, mamy smalec z cebulką, bułeczki, rogaliczki, ciasta drożdżowe. Mamy placki pieczone na blasze, które są tu faktycznie w tym regionie bardzo rozpropagowane, chętnie jedzone. Mamy serek biały, Wiejskim. Poza tym andruciki, kiełbasę wiejską, chleb wiejski, pierogi, pierogi z kapustą, pierogi na parze, które w tej u nas bardzo często są wykonywane przez tutejsze gospodynie. Wszystkie produkty, każda z pań miała za zadanie przygotować jeden produkt, który jest w tym rejonie bardzo często wykonywany i smakowany.
Całość uwieńczył pokaz sztucznych ogni, a mieszkańcom pozostało czekanie na następne wakacje.